Co lubisz robić w przedszkolu?
Bawić się. Tańczy... Tańczyć. Bawić się z kolegami. Za to, że panie są jeszcze mną na dwór. Ja bardziej lubię się bawić z koleżankami i lubię się wygłupiać. Bawić się samochodami. Kocham swoje panie. Budować. Spotykać się z koleżankami. Kocham przedszkole.
Co lubisz robić w zerówce?
Malować kotki. Lubię się bawić z moimi koleżankami. Lubię smaczne obiady. Lubię się bawić na nowym placu zabaw z kolegami. Lubię się uczyć. Bawić się plasteliną. Budować z klocków. Najbardziej lubię rysować.
Układać klocki, rysować.
Najbardziej lubię w zerówce rysować i się, i się bawić klockami. Lubię kolorować z przyjaciółkami.
O.
Kochamy naszą zerówkę! Bye bye.
Bye bye, bye bye, boys and girls. Bye bye, bye bye, bye and see you again.